Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest Głupi, Studia Status i portal doba kropka p l. Radio Doba. Każdy na temat. Rozmowa polityczna.
No wiadomo, że piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego wybory parlamentarne, w związku z tym w Radio Doba teraz w najbliższym czasie pojawiać się będzie dużo podcastów politycznych, dużo związanych z wyborami, które się właśnie zbliżają, wyborami parlamentarnymi do Sejmu i do Senatu. Moim gościem jest Marek Chmielewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Koalicja Obywatelska, pozycja numer trzy na liście Koalicji Obywatelskiej.
Lista numer sześć.
Lista numer sześć. O, widzi pan, nawet o to nie zapytałem. Myślę, że jak ktoś głosuje, to jednak szuka swojej organizacji, swojej partii, a potem szuka nazwiska, na które chce zagłosować, ale żeby nie było wątpliwości, koalicja ma listę numer sześć, pozycja numer trzy, pan Marek Chmielewski, aktualny wójt gminy Dzierżoniów.
Świadomie. Tak, pełnię tą funkcję już przez pewien czas.
No, długo oczywiście. To już nieraz o tym rozmawialiśmy, ale dzisiaj nie będzie o gminie Dzierżoniów, dzisiaj rozmawiamy o tej wielkiej polityce. Dlaczego się pan zdecydował na startowanie do Sejmu?
Mam za sobą już trochę lat doświadczenia życiowego i powiem, myślę, że to powtórzę też po wielu innych osobach, że po roku osiemdziesiątym dziewiątym nie było takiego czasu, w którym musimy podjąć bardzo poważną decyzję o tym, dokąd zmierzamy. Za bardzo spolaryzowaliśmy nasze społeczeństwo, to też nie jest dobre, bo nie było też takich sytuacji, w których nawet w rodzinach doszło do bardzo dużych rozdźwięków, konfliktów. Ludzie zaczynają się bać ze sobą nawet rozmawiać, co jest chyba najgorszą rzecz, jaka tylko może być, bo bez względu na to, w co wierzymy, ku czemu się skłaniamy, to podstawą relacji międzyludzkich jednak jest rozmowa, dyskusja, a tego nie ma.
No właśnie, mnie to też, ja też powiem panu, że zwracam na to, na to uwagę, że wielu znajomych mi mówi, że już spotykają się i na dzień dobry ktoś mówi żadnej polityki, bo za chwilę ta miła rodzinna impreza zakończy się przed czasem. To w wersji optymistycznej przed czasem, albo jakąś awanturą.
Dlatego, tak, tak, tak. Dlatego nie zaczą-, dlatego nie zacząłem od innych elementów, tylko właśnie od tego, tak, że, że to po prostu wygląda źle. Ale tak naprawdę e, trzeba powiedzieć też jedno, że nie może być, e, tak jak na dzisiaj przedstawiana jedna wizja, nie wiem, nieśmiertelnej Polski, Polski zbawcy narodów i tak dalej, różne te określenia gdzieś tam po drodze się pojawiają. Chodzi o to, żebyśmy potrafili jako naród oczywiście dbać o swoją godność, historię, kulturę i tak dalej, ale byli i, i bo jesteśmy nadal członkami Europy. A coraz bardziej, a nawet Unii Europejskiej, a coraz częściej widzę taką sytuację, w której wspomnienia wracają, będą wracały kontrole, bramki i inne rzeczy.
A nawet Unii Europejskiej, nie?
I nie chodzi o straszenie, tylko chodzi o to, że doprowadzamy do takiej sytuacji organizacyjno-prawnej, w której stajemy się niewiarygodnym partnerem dla naszych sąsiadów. A przecież o sąsiadów musimy dbać, bo historia pokazała, że wszelkie pakty z sąsiadami daleko leżącymi są nieskuteczne, bo czasu na to nie ma. Więc nasze relacje z bezpośrednimi naszymi sąsiadami wszystkimi powinny być właściwe. Oczywiście pomijam tutaj relacje strony wschodniej w rozumieniu Rosji, Białorusi i tak dalej, bo to, to w ogóle chyba nie, nie ma o czym dyskutować na, na dzień dzisiejszy, dopóki nie będzie kroków albo kilku kroków wstecz po ich stronie, bo przecież tam też mieszkają ludzie i w wielu przypadkach normalni ludzie.
Białorusi i Rosji, jasne.
To, to polityka niestety zrobiła i doprowadziła, czy pojedyncze osoby doprowadziły do takiej, a nie innej sytuacji, ale wszystkie inne wokół e, społeczności są po prostu naszymi naturalnymi sąsiadami, z którymi chcemy żyć, mieszkać, przekraczać swobodnie granice. Dzisiaj to jest komfort, bo nawet nie wiemy czasami, już mi się zdarzyło ostatnio nawet pomiędzy którymi, chyba to było między Austrią a Włochami, nawet nie zauważyłem żadnej tablicy, jak przyjeżdżałem. Dopiero później tam akurat trzeba było zapłacić za autostradę, więc, więc gdzieś ten...
We Włoszech jest lepsza kawa. Jak on podjechał i była lepsza kawa, to znaczy, że dobrze.
Nie zdążyłem spróbować <laughs> następnej, ale, ale to pokazuje, że to jest taka normalność, prawda? Ale równocześnie dbałość o tożsamość narodową, o, o swoje wartości i o to, co jest dobre, bo Polacy są znani w świecie mimo wszystko nadal jeszcze i z pracowitości, i z gościnności, z tego, że chcemy jako kraj się rozwijać i chcemy mieć również wiodącą rolę w Unii, bo jesteśmy jedną z większych gospodarek, tak, na, na terenie, tylko, tylko ciągle, ciągle nam jakoś pod górkę tymi decyzjami politycznymi, w, którymi, w których ciągle ktoś chce mieć tylko jedną rację.
Gościnności. A to się nie udaje, chociaż naokoło pan stara się odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego się pan jednak zdecydował na to startowanie.
Bo nie odpowiada mi obecny rząd, obecna władza, która nas ubezwłasnowolnia jako naród z jednej strony, a z drugiej strony jako państwo, bo trzeba pamiętać, że my musimy realizować swoje cele, ale cele realizuje się wspólnie. Nie da się pewnych rzeczy, no wyobraża pan sobie podzielić taką Odrę na pół, gdzie granica jest przez środek i nie wiem, mur wybudować?
No już jeden powstał, ale, ale nie na rzece akurat.
No właśnie. Ale, ale tak próbowałem specjalnie to, to pokazać, że są pewne rzeczy, które tak.
No to, to, nie, to, nie, to nie tak działa, tak? Znaczy nie, nie chcemy w ogóle mieć żadnych y, murów i żadnych granic, co przyznam, że to jest to, to poczucie, że możemy po prostu wziąć dowód osobisty, pojechać do Wrocławia, wsiąść w samolot, wylądować sobie w Lizbonie. Yy, Pójść, pójść do miasta, wynająć hotel, wszystko jest jakby naturalne.
Dokładnie. I nie czuję...
Ale to jest, ale, ale my nie będziemy sobie wypominać wieku, ale powiedzmy znamy sytuację, kiedy to, to nie tak wyglądało.
I... Nie.
Młodzi ludzie nie mają takiej świadomości, bo się urodzili, właściwie zawsze tak było, mhm. Więc jakby odkryli, jak to kiedyś wyglądało na własnej skórze, to by odkryli, co to jest, jak, jaką to ma wartość.
Tak, i my nie chcemy być po prostu gorsi. Chcemy być normalni. Dzisiaj młodzi ludzie, Polacy mówią biegle wieloma językami, odnajdują się w sferze zarówno zarządzania, tego już wysokiego szczebla managementu w różnego rodzaju firmach na całym świecie.
No na całym świecie, na pewno, na pewno, na pewno w Europie.
I to jest, to jest ten zysk, który mieliśmy, ale my teraz powolutku zaczynamy się z tego wycofywać. Wszyscy wokół nas pytają, przecież mam znajomych w różnych również państwach, dokąd my zmierzamy? Kiedyś wzorowano się bezpośredni sąsiedzi na wielu naszych poczynaniach, nawet na aktach prawnych, a dzisiaj wszyscy się zastanawiają, dokąd my zmierzamy.
To znaczy zrobiliśmy wszystko dobrze, a teraz sami gdzieś od środka, bez żadnej ingerencji działamy źle.
Znaczy mam takie wrażenie, że, że robimy to, co zrobiły przed wiekami Chiny, czyli budujemy mur.
Nie tylko ten na granicy polsko-białoruskiej, bo on jest jakby w innym celu.
A historia oceniła skuteczność muru chińskiego.
No i teraz jak Chińczycy wyszli poza ten mur, to można powiedzieć chyba nie bez przesady, że rządzą światem ekonomicznie, finansowo.
No, sami się najpierw zamknęli, ale ile lat i wieków upłynęło?
No nawet tysiące bym powiedział lat.
No więc właśnie o tym mówimy.
Pana hasłem wyborczym, na tym teraz chciałbym się skoncentrować, jest samorząd w moim sercu. No i jak ktoś to czyta na, na, na pana plakatach, czy słucha tego podcastu, myśli sobie, no okej, ciekawe hasło, ale co ono ma wspólnego ze startowaniem do Sejmu? Do czego akurat samorząd w moim sercu? Znaczy to, że samorząd w pana sercu, to wiadomo, jest pan wójtem gminy Dzierżoniów, wieloletnim samorządowcem. I jak pan chce to przenieść na to, powiedzmy, wyższe, czy te warszawskie pole?
Po pierwsze, nie chciałbym tutaj, nie chciałbym tutaj prawić żadnych wykładów, ale powiedzmy sobie szczerze, samorząd to jesteśmy my, to jest wspólnota mieszkańców realizująca wspólne cele, dostrzegająca osoby indywidualne, ale jednak skupiona na całości, tak?
Czy ogólnopolskie?
A czym innym jest mała Polska, tak?
Czyli Polska jakby taką...
Małe ojczyzny, małe Polski, niektórzy, dokładnie.
Tak, no tak nawet mówimy często, mała ojczyzna.
I te wartości powinny być przenoszone wyżej. I tu powinien być bardzo wyraźny podział kompetencji, w których to na dole samorządy różnego szczebla, czy to gminnego, powiatowego, czy samorządu województwa, powinny mieć w mojej ocenie zdecydowanie większe kompetencje, a w ślad za tym określone środki finansowe na realizację wielu zadań, które są zadaniami zleconymi przez rząd, a są niedofinansowane i niedoszacowane. I uważam, że ta reforma samorządowa, która była w mojej ocenie po tym okresie transformacji najlepszą, najlepszą naprawdę, powtarzam to jeszcze raz, ustawą, zaczyna powoli zatracać poprzez wprowadzanie innych mechanizmów korygujących, zatracać swój sens, bo tak jak jest przy współpracy, nie wiem, z N G O sami czy innymi organizacjami, jeśli oprócz idei nie ma też środków, To zaczyna się robić olbrzymi problem.
No to możemy tylko usiąść i trochę do siebie się pouśmiechać.
Na przykład. I tak samo jest tutaj w samorządzie. Dlatego to jest jeden z powodów, który zdecydował, żeby o tym samorządzie mówić inaczej, żeby zadbać o tą rolę samorządu. A mam na myśli również to, że Polska jest bardzo nierównomiernie rozwijającym się krajem. Mówię o Polsce, ale mówię również o regionie Dolnego Śląska. Wielokrotnie walczyliśmy tutaj, aby południe Dolnego Śląska było uznawane jak, jako inny region wymagający dużego wsparcia, ale właśnie organizacyjnie i strukturalnie.
No tak, bo można powiedzieć, że Dolny Śląsk rozwija się całkiem nieźle, ponadprzeciętnie, tylko jak podzielimy to na tą północną strefę, powiedzmy, i południową, to trochę już to te dysproporcje są niestety wyraźne.
Ponadprzeciętnie, tak? I południowo. No i my jesteśmy... Tak, i to, co kiedyś powiedziano, także najbiedniejsze województwo, najbiedniejszy powiat w województwie śląskim jest bogatszy niż sześćdziesiąt powiatów, procent powiatów tutaj na terenie Dolnego Śląska. A teraz patrzmy na możliwość pozyskania środków unijnych. Dolny Śląsk przez to, że przekroczył siedemdziesiąt pięć procent per capita tego dochodu na mieszkańca, prawda, to, to nie dostanie, tylko dostanie siedemdziesiąt procent, a trzydzieści procent trzeba dołożyć z własnych środków budżetu samorządu, a Śląsk, bogaty Śląsk ma piętnaście procent, którego nie ma.
No to, no to nie dostanie tych pieniędzy po prostu. Mniejsze. Którego, którego nie ma. Mhm.
I teraz w jaki nierówny sposób stawiamy nasze samorządy, czyli nas, nas jako mieszkańców, że my będziemy musieli dołożyć. Problem na czym polega? To nie chodzi nawet o to, że trzeba to dołożyć, tylko te piętnaście procent zabraknie na sprawy bieżące, na utrzymanie dróg, na utrzymanie oświetlenie i tak dalej, na wiele tego typu rzeczy.
Na oświetlenie ulic, na, na edukację i tak dalej. Tak.
Po prostu tego nie ma, bo to się przestaje bilansować. My dzisiaj również, opiekując się starzejącym się społeczeństwem, ponosimy olbrzymie koszty związane z domami pomocy społecznej, różnego rodzaju zasiłkami celowymi i tak dalej. Ostatnio słyszałem, że w pięćdziesiątym roku w Polsce będzie trzydzieści, jedna trzecia mieszkańców powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. To całkiem za niedługo. To całkiem za niedługo.
Znaczy to, no, wiem, jak czas biegnie.
Więc jeśli my teraz nie dokonamy pewnych zmian, tak, nie spojrzymy na to inaczej, to będzie problem.
No tego się nie, nie załatwia w kilka miesięcy, a nawet nie załatwia się tego w kilka lat. To, to do tego potrzeba dwa...
Nie, nie, to jest kilka kadencji nawet potrzeba, ale od którejś trzeba zacząć.
Dokładnie. Znaczy no tak, każda podróż zaczyna się od tego jednego kroku.
I o takim kroku właśnie, mam nadzieję, mówimy.
Pierwszego kroku. Hasło, pana hasło samorząd w moim sercu. Trochę już pan o tym wspomniał, o tym samorządzie, ale chciałbym jakby szerzej, żeby pan powiedział o tej takiej stabilności prawnej, stabilności finansowej, bo to jest jakby istota sprawy, jeżeli chodzi o samorząd, gdzie ludzie siedzą naprzeciwko siebie i nie tylko się uśmiechają, tylko mają jakąś siłę sprawczą.
Okej, no i tu musielibyśmy znowu wejść w, do, chyba do, do jutra, rozmawiać o szczegółach, ale taki prosty przykład. Ceny wody, ścieków uchwalane na podstawie kalkulacji bieżącej i lokalnie od kilku lat są uchwalane przez Wody Polskie.
To nie chodzi o to, żeby cenę podwyższać, tylko żeby ją urealnić, bo za chwilę się okaże, że to, co się działo tam na wschodzie, może wynikać między innymi, ja tego nikt głośno nie powie, z różnego rodzaju, nie to, że zaniedbań, tylko zaniechań ze względów finansowych. I teraz jak tego typu jednostki mają się sfinansować, kiedy wiadomym jest, że koszt wody wynosi powiem, około siedem złotych, a cena uchwalona jest sześć złotych. Z czego dodać, tak? No przecież to trzeba dodać również z pieniędzy, które posiadamy my, różnego rodzaju.
No można, do, można dodrukować, można dodrukować pieniądze, ale chyba nie o to, nie o to chodzi.
Można dodrukować, tak? Nie o to w ogóle chodzi. Wprowadza się przepisy, które są przepisami często nierealnymi albo są wprowadzane poprzez struktury rządowe, a ich egzekwowanie spoczywa na samorządach. Na dzień dzisiejszy mamy mnóstwo przepisów związanych z termomodernizacją, z ochroną środowiska, egzekwowaniem wszystkich tych przepisów. Zobaczycie Państwo, jaki będzie problem, bo na rynku brakuje dzisiaj ludzi, którzy mogą robić audyty. Ja wiem, że strasznie długo czekają po kilka miesięcy, aby oni zostali wpisani na listę z uprawnieniami tych osób. To na pewno jest kierunek, bo my nie odżegnujemy się od tej zieleni, nazwijmy tak szeroko rozumianej. Nam też ekologia leży na sercu, ale to trzeba wszystko wprowadzać sukcesywnie, po kolei i dać nam narzędzia, między innymi jako samorządy, narzędzia finansowe. To jest bardzo duży problem. Kolejną działką, chyba jedną z najtrudniejszych na terenie w Polsce, to jest oświata. Wszyscy mówią szeroko oświata, oświata, ale nikt nie zdaje sobie sprawy z tego, że stawki wynagrodzenia nauczycieli są, znaczy nie nikt, tylko niewiele osób czasami zdaje sobie z tego sprawę, że stawki wynagrodzenia nauczycieli są uchwalane przez ministra, rząd, a to, co brakuje, jest dokładane przez gminę. Dlaczego? Dlatego, że jest napisane, że gmina prowadzi działalność oświatową na określonym, jest odpowiedzialna i ona ma realizować wszystkie zadania, tak?
Tak, jest, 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 jest odpowiedzialne. Tak. Ktoś jeden decyduje, a drugi ponosi za to odpowiedzialność.
Dokładnie. I w przypadku naszej gminy, gminy, która jest bardzo rozproszona terytorialnie, chcąc utrzymać określoną liczbę placówek po to, żeby te dzieci miały jak najbliżej do tej szkoły, to co się dzieje? No trzeba, to, te szkoły są mniej liczne. Jak są mniej liczne, to brakuje tej subwencji oświatowej, a w konsekwencji każda podwyżka wynagrodzenia, czy nauczycieli, czy w ogóle w związku z tym kosztów, jest taka, że my musimy dołożyć kolejne drugie tyle z budżetu, zabierając z innej puli, no bo przecież pieniądze są tylko jedne. Kolejna sprawa, zachęca rząd przedsiębiorców, aby przechodzili na ryczałt. Tylko praktycznie prawie nikt nie wie, że gminy nie mają udziału w ryczałtach, w podatku zryczałtowanym.
No tak, ta, ta wiedza, już chciałem właśnie przed chwilą o tym powiedzieć, że, że, że P I T, czyli ten podatek dochodowy, to, to, to jest ten element, który zwiększa budżet każdej z gmin.
On
Jeżeli ten P I T się zmniejsza, no to no, zmniejsza się budżet każdej, podkreślmy to, każdej z gmin.
z automatu, tak, brakuje. Tak, tak.
Dzisiaj nie rozmawiamy o gminie Dzierżoniów, tylko rozmawiamy o każdej gminie miejskiej, wiejskiej czy miejsko-wiejskiej.
I znowu gdzieś brakuje, prawda?
Te głosy słyszymy, zresztą o tym też rozmawialiśmy podczas rozmowy z panem jako wójtem. Dzisiaj koncentrujemy się na wyborach.
Już jakby domyślam się, że jakby głównym pana celem jest zadbanie z tej perspektywy Warszawy wiejskiej i bycia posłem do tego, żeby zająć się kompetencjami czy możliwościami samorządów, no bo w tym ma pan jakby oczywiste kompetencje. Przypomnę, że rozmawiamy z Markiem Chmielewskim, kandydatem do Sejmu, pozycja numer trzy, lista Koalicji Obywatelskiej, to lista numer sześć.
Tak.
Pan jest trójką na liście numer sześć.
Numer sześć.
O, tak żeby ludziom nie, nie, nie zamieszać i za chwilę kolejne tematy.
Słuchacie Radia Doba.
Chciałem pana zapytać, często rozmawialiśmy przez te lata, kiedy były różne wybory i samorządowe, i, i parlamentarne, z panem, nie tylko z panem, ale rozmawialiśmy o frekwencji. Ja przyznam, powiem panu, że tak się przyzwyczaiłem przez te lata, że są jakieś wybory, tu jest czterdzieści parę procent, tam pięćdziesiąt, rekord w ogóle tam około sześćdziesiąt. I mówimy o tym, jakby to było coś niesamowitego, a, a ja sobie zacząłem z tą szklanką do połowy pełną czy pustą analizować tą część pustą, mimo tego, że tak jak pan powiedział, ja też jestem z natury optymistą, tu przestałem być optymistą, jakby naprawdę nie rozumiem tak po ludzku, z czego wynika, że czterdzieści czy pięćdziesiąt procent to jest wiele milionów osób. E, wiele milionów, nie mówimy o tysiącach, mówimy o milionach, którzy po prostu na te wybory nie idą. Pomijam ludzi, którzy mają problemy zdrowotne, są w szpitalach, gdzie oczywiście też można oczywiście głosować, ale powiedzmy, że człowiek wtedy jest skoncentrowany na sobie, na, na swoim zdrowiu, ale to jest jakiś fragment ludzi. Dlaczego ludzie nie chodzą na wybory?
Myślę, że powodów jest wiele. Jednym z powodów jest również, że tak powiem, przepraszam, kolokwialnie powiem, lenistwo. Nie chce im się chodzić do kościoła, nie chce im się chodzić na wybory, nie chce im się chodzić w wiele innych miejsc, po prostu działać.
Nie chce im się działać społecznie, interesować się sprawami swojej, nawet, nie wiem, wspólnoty mieszkaniowej, tak?
A właśnie, i to jest drugi wątek. Dokładnie, i to jest, dokładnie, przecież na zebrania wspólnot mieszkaniowych bardzo często nie przychodzi nawet połowa mieszkańców, która ma wpływ, czy powinna mieć wpływ na to, czy trzeba wyremontować klatkę schodową, jaką część wspólną, czy i tak dalej.
Czy może teraz dach, czy może odwodnić piwnicę na przykład.
Ich to po prostu nie interesuje. Ale też może to wynikać z tego, że właśnie u nas staraliśmy się przez lata wyręczać ludzi. Proszę zwrócić uwagę, nawet tak, dajemy, wyręczamy. A mało jest, coraz mniej jest takich ludzi, nawet jako rodzice często, tak? Ty nie rób, zrobię szybciej, to źle robisz, tak?
Nie, nie, nie wlewaj, bo rozlejesz.
Bo rozdaję i tak dalej. I doprowadzamy do takiej sytuacji, w której ludzie nie mają poczucia sprawczości. Czyli, a po co ja tam pójdę? W konsekwencji i tak nic nie zrobię. Po co pójdę na wybory, skoro mój głos nic nie znaczy?
No, no, ten głos, prawdopodobnie ten jeden znaczy niewiele, ale jak powie to milion, dwa, trzy albo cztery miliony ludzi, no to ten głos jest, no można powiedzieć, decydujący w wielu przypadkach, prawda?
Dlatego uważam, że aktywizacja, i tu będę wracał znowu jak do samorządu, aktywizacja zaczyna się na dole.
Jeżeli mamy wpływ na to, co się dzieje wokół nas, jesteśmy członkami rad osiedlowych, rad sołeckich, stowarzyszeń działających na rzecz jakichś konkretnych fundacji, prawda, klubów sportowych.
Fundacji, klubów sportowych, klubów seniora i tak możemy tego wymienić.
Czymś, w czymś jestem zainteresowany i zaangażowany, w tym działam. I teraz, żeby rozszerzyć tą działalność, żeby ją właśnie powielić, nie upolityczniać, ale powielić dalej, żeby czuć odpowiedzialność również za trochę szersze grupy odbiorców, za, za Polskę. No, trzeba to jasno powiedzieć.
Znaczy, to jest takie piękne hasło, że jeżeli nie interesujesz się polityką, to na pewno polityka zainteresuje się tobą.
Bardzo, bardzo w mojej ocenie jedno z trafniejszych, krótko mówiąc.
No tak, tak to wygląda.
Tak to wygląda, ale dlatego należy interesować się polityką, ale nie polityką rozumianą na zasadzie kłótni parlamentarnych w Sejmie, bo to, bo to uwłacza godności, uważam, parlamentu i wielu osób.
Często tak się kojarzy.
Ja, to nie jest mój w ogóle charakter, tak? I to jest tak sobie czasami myślałem, że jeżeli dane mi będzie być w tym parlamencie, to po prostu na pewno będzie to jeden z moich celów, aby na ile się to da, tonować tego typu rzeczy i wpływać na to, co się dzieje wokół, bo jakość dyskusji jest po prostu w niektórych momentach żenująca i ona jest z jednej i z drugiej strony się pojawia niestety, ale to są te interakcje, które są, bo, bo być może, przepraszam, jesteśmy w mediach, tak?
No, no jak, jakość tej dyskusji.
To może media zaczęły też kreować taki, taki sposób przekazu, bo nikomu nie chce się oglądać trzygodzinnej transmisji Sejmu, tylko oglądamy dziesięć sekund czy dwadzieścia jakichś zaczepek walki.
Znaczy, wie pan, to, to jest na takiej zasadzie, że to nie świat jest gorszy, tylko wiadomości są lepsze, tak? I nie podajemy informacji, że dwadzieścia dwa tysiące samolotów doleciało do celu, tylko że jeden się rozbił.
Tylko jeden spadł.
No taka jest też reguła jakby pracy mediów. Aczkolwiek nasza dzisiejsza rozmowa jest taka spokojna i rozważna, mam taką nadzieję. Na koniec dzisiejszej rozmowy, bo już chciałbym pana zaprosić na kolejną, bo jest trochę tematów, ale żebyśmy przy tym natłoku różnych informacji nie zniechęcali ludzi do słuchania tej naszej rozmowy, to chciałem się tylko zapytać o ten pakt senacki, bo jest trzecia droga, czyli Hołownia plus P S L, jest Nowa Lewica, jest właśnie Koalicja Obywatelska.
Tak dla Polski.
Mówimy, mówimy o tych o tej opozycji, tak, demokratycznej.
Mhm. Mhm.
I w związku z tym no, nie udało się opozycji dogadać w kwestiach wyborów do Sejmu, ale udało się dogadać w kwestii wyborów do Senatu.
Tak, no tutaj te założenia e, przyjęte, one się sprawdziły poprzednio mimo wszystko i mamy dzisiaj ten efekt, że to, że Senat jest jakby w rękach opozycji, e, co pokazuje, jak wiele może zdziałać, tak, ta opozycja. E, natomiast w przypadku tutaj tych uzgodnień tegorocznych były różne scenariusze, różne warianty, ale jednak doszło do, do, do skutku podpisania paktu senackiego, w wyniku którego Wiele okręgów oczywiście przez Koalicję Obywatelską jest obsadzanych, bo to wynika z obecnego parytetu i udziału tych senatorów, a pozostała część została podzielona pomiędzy poszczególne partie polityczne i one starają się wystawić najlepszych kandydatów, którzy po prostu stają w szranki.
Ja też chciałem Państwu powiedzieć, żeby było też jasne, że na terenie byłego Wałbrzyskiego to jest okręg numer dwa, Wrocław to jest chyba okręg numer trzy, dobrze mówię?
Tym jeżeli Wałbrzyskie do Sejmu dwa, ale do Senatu, jeżeli mówimy o trzech powiatach, to piątka.
Tak, to właśnie, właśnie chciałem powiedzieć, że jeden y, okręg to jest ten z Ząbkowicko-Kłodzko-Dzierżoniowski, czy też Dzierżoniowsko-Ząbkowicko-Kłodzki, jak patrzymy na, na mapę, a drugi jest Świdnicko-Wałbrzyski.
Mhm. I to jest piąty, piąty senacki, tak. Mhm. Wałbrzyski.
Tak, żeby Państwo tak sobie zdali jakby z tego sprawę, bo nie wszyscy się tym przecież interesują, a, a Marek Chmielewski właśnie startuje z okręgu numer dwa, z listy numer sześć, z pozycji numer trzy Koalicji Obywatelskiej.
Do Sejmu. Tak.
No ponieważ patrzyłem na kartkę, żeby te wszystkie cyferki zapamiętać i już teraz zachęcam do kolejnej rozmowy. A panu dziękuję bardzo za przybycie do studia.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, cykl English jest Głupi, Studia Status i portal doba kropka p l.